Znajdowało się przejście do urządzonego przez Lupino sanktuarium. Gorące powietrze wewnątrz stanowiło niewidzialny mur. Było aż gęste od zapachu kadzidła i jeszcze czegoś słodkawego, od czego... To było źródło zgnilizny miasta. Lupino skrywał się gdzieś tutaj jak pająk czekający na ofiarę w sieci. Od oparu w powietrzu kręciło mi się w głowie.
Łe, ale śmierdzi, jasny gwint.
Na kanapie leżały podarte kawałki listu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, a to rozdarte listy na kanapie z Maxa Payne'a.
Punchinello groził Lupino na piśmie. List podarto, widać było na nim krwawe odciski palców.
Wolałbym nie myśleć, że ktoś z naszych gra nieuczciwie. Weź się w garść, Jack. Prowadzimy interes. Nie chcę wysyłać trójcy, żeby cię postawili na nogi.
Trójca to czyściciele mafii. Najwyraźniej Lupino nie przejął się pogróżkami. Na stole leżały notatki Lupino.
Dziwne, że muszę to sprawdzać w takiej dziwnej kolejności.
Jack Lupino naprawdę był wariatem. Wszędzie walały się zapiski o tajemnych bzdurach, kaligrafowane krwią, chaotyczna lista demonów, diabłów i mrocznych bóstw.
Belzebubie, Asmodeuszu, Bafomecie, Lucyferze, Loki, Cthulhu, Helio, ta krew jest dla was.
Loki, Cthulhu, Lilith, Helio, ta krew jest dla was.
Lupino zamierzał zawrzeć z diabłem układ. Dusza w zamian za władzę i bogactwo. Wystarczy, że podpiszesz się swoją krwią tuż.
Pod cyrografem, tuż pod cyrografem.
Lupino zostawił swój notatnik na piedestale. Jack Lupino zdecydowanie oszalał.
Lupino jest wilkiem. Jestem bestią! Jestem wilkiem, Fenrirem. Przynoszę koniec światu rządzonemu przez ludzi, z ciałem upadłych aniołów, oddany wam całkowicie.
Po zgiełku roku 2000 koniec świata stał się zwykłym banałem. Ale co ja mogłem wiedzieć? Domorosły mściciel stający przeciw imperium zła. Wszystko jest subiektywne. Każdy miał własną apokalipsę. Nic nie wydaje się banałem, jeśli dotyczy ciebie bezpośrednio.
Super. Jeszcze ta muzyczka.
Ciała upadłych aniołów, chodźcie do mnie! Astaroth, Belzebub, Asmodeusz, Bafomet, Lucyfer, Loki, Szatan, Cthulhu, Lilith, ta krew jest dla was!
CTSG? Szatan! Szatanie mój Boże, to ty?
Poznałem tajemnice, które skrywa zasłona rzeczy.
Nie podoba mi się to.
Widziałem zepsucie ciała! Jestem wilkiem! To ja jestem wilkiem!
Ty jesteś powalony.
Jest blisko, nadchodzi. Jesteś tu. Będziesz świadkiem końca czasu.
Nadszedł czas, zasiądę przy niej. Słowa nie są mi już potrzebne. Słowa zostały za mną.
Który u diabła taki cwaniak, co to przed chwilą mołotowami we mnie rzucał, co? O, jak dobrze, że... Zaraz, to nie jest ten cwaniaczyna. Tamten nadal do mnie strzela. Zeskoczysz może łaskawie na dół? No od pleców!
Mi już potrzebne. Słowa zostały za mną.
Ja nadal tego gnoja nie upieprzyłem, nie jest to dobre wiadomość dla mnie. Nie podoba mi się to miejsce. Daj mi spokój, stary, i umrzyj. A umrzyj dlatego, że ja cię bardzo ładnie proszę. Stary, ty tam nadal żyjesz? Co za popieprzony jakiś gościu. Dobra. Au. Ty gnojku. Nie wiem, co mi się stało. Ja go nie trafiam, on mnie nie trafia. No jasny gwint, co oni mają w tych swoich oczach? Lasery?
O. Przećpany Lupino, siema.
Wiedziałem, że w tej sprawie będzie jakiś haczyk. I nie brakowało tu haczyków. Lupino był naćpany po uszy i gotowy na 15 rund walki ze zmutowanym aligatorem.
Chyba w drugim odcinku wspominałem o tych walkach z aligatorami.
A potem zaczął wykrzykiwać swoje przerażające brednie, jakby wyjęte wprost z moich koszmarów.
Poznałem smak ciała upadłych aniołów. Posmakowałem zielonej krwi diabła. Płynie teraz w moich żyłach. Mój wzrok sięga poza świat skóry, architekturę krwi, strukturę szpiku. Śmierć nadchodzi! Ona nadchodzi, a za nią armię piekieł. Oto ostatnia zima. Jestem gotów zostać jej synem. Nadszedł jej czas. Każdy, kto stanie jej na drodze, musi umrzeć!
Drzyj się głośniej, bo nie słyszę, stary.
Umrzesz!
Zginiesz teraz.
Zginiesz! Zginiesz teraz! Wszyscy zginą! Jestem wilkiem!
To jak już mam umrzeć, to chociaż w fair walce jakiejś, a nie. Taka śmierć mi się jakoś nie uśmiecha. Ej, stary. To ja cię się staram jakoś opóźnić, a ty mnie zdążyłeś szybciej jeszcze zabić? Nie, no to nie jest fajne. A skakanie w ogień Maxiu też nie jest mądrą decyzją. Może na razie odpuśćmy sobie skakanie w taki krzywy sposób. Dobra. Zwolniony czas. Pyk, pyk. Aha, tu nie ma przeładowywania w takim czasie zwolnionym. Dobra. To jednak było przydatne. Do diabła, tak, super. Czekam na to. Kurwcze. Zmień może tę broń na zasraną śrutówkę albo obrzyn. I dopiero teraz się mierz z tym grubym gnojem. Aha. Haha, przeżyłem twoje piekielne płomienie, gnoju gruby. Ale widzę, że nawet painkillery mnie nie uratują.
I w mordę go! Do diabła, mogłeś go trafić, Maksiu. Może przestaniemy się tak rzucać i zacznijmy. No, padłeś naćpany aligatorku, ha, ha, ha. Hellmann's. O.
Gdy już upadł, wolałem się upewnić, że tak zostanie. Walkiria potrafiła zamienić człowieka w kosmiczne zombie.
On już chyba nie żyje.
Jeszcze jeden strzał.
I wtedy to się stało.
Jednak żywy czy nie, to nie ten, co trzeba.
Pojawiła się niezwykła femme fatale, celując we mnie z pistoletu. Odwzajemniłem się tym samym.
No. Dziękuję za oglądanie.